Kto z racji zawodu lub stanowiska, rozumiemy do tej pory, musi złożyć przysięgę? Monika.
Lekarz.
Dobrze. Mamy lekarza. No, Ryan, twoja szansa. Kto jeszcze?
Księgowa?
Nie, mamy lekarza i rozumiem, że gracie, tak?
Tak.
Gramy. To pytanie dziewczyny grają.
Ale prawnik czy adwokat, czy sędzia?
Przysięga.
To są oddzielne, nie?
Nic nie mówimy teraz, ja muszę trochę was
No bo każdy składa.
No.
zdyscyplinować.
Adwokat, radca prawny.
Sędzia, adwokat oddzielnie.
Nie wolno wam
Tak, sędzia. Aha.
Się naradzać.
teraz rozmawiać.
Okej.
Przepraszamy.
Okej?
Okej.
Okej, dobrze.
Niedobre dziewczyny.
Pytanie idzie w takim razie do Idy. Kto jeszcze składa przysięgę?
Sędzia.
Jak będziemy pilnować tych zasad, będzie nam ciekawiej.
O, ale składa, prawda?
Nie ma sędziego Aleksandra czy Jola. Dla mnie Ola.
A może policjant?
Jest i policjant. Monika, dobrze. Kto jeszcze? Z racji zawodu składa przysięgę.
Psycholog?
Psycholog, myślę, że jednak nie, panowie.
No.
Teraz narada. Kto jeszcze?
Notariusz. Nie? Tylko nie wiem.
Notariusz.
No.
Nie czterdzieści do panów.
No ale na pewno składa przysięgę.
Panowie, wy możecie teraz się naradzać i wspólna wasza odpowiedź, kto jeszcze taką przysięgę składa?
Żołnierz.
Żołnierz, oczywiście. Pod numerem pierwszym. Żołnierz składa przysięgę. Co to jest dysk?
Twardy.
No dobrze. Pierwsza byłaś, więc słucham.
Dysk twardy.
Dysk twardy, bo... Ale mamy pamięć do komputera.
O, jej.
O to ci chodziło.
Tak.
Dobrze. No dobrze, jak okej, no to gramy.
To gramy.
Ja to rozumiem, co to znaczy
Część ciała, nie?
Ta,
Część ciała.
okej.
Można powiedzieć tak po prostu?
też myślałam o tym.
E, Monika zwana e, nieładnie kujonem, czyli wie wszystko. No to co to jest dysk w takim razie?
E, część w kręgosłupie.
To prawda? I mamy sto dziewięćdziesiąt dwa punkty. Jeżeli je byśmy dodali do tego, co macie, to macie finał, ale nic nie wolno Ida, nie wolno, pilnuję, bo chłopaki się obrażą. To tylko teraz twoja rola i twoja odpowiedź. Macie jedną odpowiedź i trzeba trafić. Co dysk? Ida, co to jest dysk?
Odtwarzacz muzyczny.
Odtwarzacz muzyczny.
Dobrze, sprawdźmy. Odtwarzacz, będziecie mieli swoją kolej.
A ja winyl, bo to jest normalny też.
Czy nie?
A.
Dysk. Co to jest dysk?
E.
Co to jest dysk?
Ola, nic nie wolno.
Um,
Muszę bronić tu zasad. Musicie męczyć się same teraz. Druga utrata. Panowie mogą się teraz naradzać. I Monika, jak dobrze odpowiesz, macie finał. A jak źle, no to chłopaki się męczą.
O.
Proszę bardzo. Co to jest dysk?
Spróbuję jeszcze raz. E, sposób do słuchania muzyki.
Nie wiem, jak to sformułować. To jest z muzyką.
No dobrze, coś z muzyką, chodzi o ten dysk taki, dysk play i tak dalej, ale to nie o to chodziło.
Nie? A.
sto dziewięćdziesiąt dwa. Panowie, macie też szansę na finał, jeżeli dobrze odpowiecie. Co to jest dysk?
To, to do e, rzucania. E, dysk do rzucania.
Czy o taki dysk chodzi?
Yeah!
Yeah, jesteście w finale, come on. Come on, come on, come on.
Come on, guy.
Okej, dziękuję bardzo.